Rafał M. miał trzydzieści sześć lat. Zginął w nocy siedemnastego września dwa tysiące czternastego roku w Warszawie. Przyjechał do stolicy w poszukiwaniu pracy. Zamiast nowego początku śmierć. Brutalna, milcząca, do dziś bez odpowiedzi. Uderzenie najprawdopodobniej młotkiem zakończyło jego życie. Kim był sprawca? Dlaczego zabił? I czy ktoś jeszcze zna prawdę, której nie chce powiedzieć? Ślad po młotku. Nowy odcinek podcastu Paragraf Zbrodni. Prawdziwa historia. Niewyjaśniona zagadka. Usłysz ją teraz. Premiera dwudziestego dziewiątego maja o godzinie dwudziestej na kanale Wochal dziewięć dziewięć siedem, tylko na YouTubie.